6 października 1942 roku. Na zachód od fabryki traktorów imienia Dzierżyńskiego. Przygotowujemy się do zajęcia dzielnicy przemysłowej. Ogólny plan jest taki, żeby wypychać czerwonych na coraz mniejsze pozycje, na końcu pewnie do samych fabryk i tam ich likwidować. Trzymamy prawe skrzydło dywizji i atakujemy fabrykę traktorów. Nasze dzisiejsze zadanie polega na oczyszczeniu tamtych bloków. Dowództwo batalionu uważa, że terenu bronią niewielkie siły wroga, ale za to mają one solidną osłonę w postaci budynków, które są prawie nietknięte, więc zachowajcie ostrożność. Najpierw przedostańcie się przez ten rów i oczyśćcie blok po drugiej stronie mostów. Uważajcie na KM-y i snajperów ukrytych w okolicznych budynkach, ale naciskajcie wroga bez ustanku. Kiedy mosty zostaną zabezpieczone, zaatakujcie i zajmijcie dom propagandy. Tam jest piwnica, nie zapomnijcie o niej. Czerwoni zaczną się cofać, więc jak najszybciej musicie wypchnąć ich przez tak zwany park Potapowa. Otwarty teren pokryjcie ogniem z KM-ów lub ostrzałem snajperów. Nie pozwólcie Rosjanom się przegrupować. Na koniec dostańcie się do domu towarowego leżącego na drugim końcu parku. Jeśli Rosjanie stracą wszystkie inne pozycje, na pewno się tam okopią. Macie wejść i wybić ich co do jednego. Dobra, żołnierze, na miejsce zbiórki.
Hej, cześć, cześć, witajcie, z tej strony Rashibo, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Red Orchestra 2 Heroes of Stalingrad
Słuchajcie wszyscy!
i bierzemy się do roboty.
Skupcie się na zadaniu! Wykonujcie moje rozkazy!
Czyścimy.
A może uda wam się dożyć końca tej kampanii!
Nowy karabin dostaliśmy. O ile się nie mylę, to jest... A tak, MKB 42. Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo fajna broń, jeszcze za czasów medala się pan wspomina <clears throat> te karabinek. Ale dobra, przebijamy się. Uuu. Jakoś tutaj mocno cisną. Weźmy. Dobra. O shit, niedobrze. Au, nie zdążyliśmy <clears throat> użyć opatrunku. No dobra. Ale zrespię się jako kemista. Dobra, tak więc znów.
Róbcie swoje!
I zawijamy się nawet tam właśnie na pozycję. Co, my musimy przejść przez ten most, tak? O, to nie jest dobrze. To jest bardzo niedobrze. Za Stalina. Dobra. Dobra, tak jakoś tu idzie. Może, okej, atakuj kamienicę.
Zaatakować ten obszar, Amena! Trzymam go pod ostrzałem! Nie pozwólcie, żeby się wymknął!
Bierz taj, bieraj to. O, muszę wziąć jakiś tutaj karabin. Inszy.
Jest przygwożdżony!
Bo inaczej chyba tutaj <clears throat> z podstawowym.
Pomóżcie mi odszukać tego strzelca!
No. Cienko tu idzie, cienko, cienko. Bardzo cienko. Dobra, mamy MP40. Tutaj mamy możliwość przedostania się bokiem.
Dalej! Na ziemię! Padnij!
Lewy kontrol. Opatrunek. Dobra. Jednego mniej. Mam nadzieję, że zaraz się przedostaniemy do budynku. Tak, uda nam się? Udało się. Więc okej, jak już jesteśmy tutaj. I chyba ktoś tutaj do nas sruta skądś. Więc dobra, co my tu mamy? Teraz mamy PP i R, nasza MP40. Nie no, wiecie co, kurde, czekajcie, ja muszę to rozjaśnić jednak, bo w tym miejscu to już naprawdę gówno widać. Tak, weźmy na taką. O, od razu lepiej. O, dobra, jednego mniej. <clears throat> Bo jednak jakbyście wy też nic nie widzieli, no to by się mijało z celem. Ja tam mogę mieć problem coś zobaczyć, ale chodzi mi po prostu o to, żebyście wy jednak O. Dobra, weźmy sobie na przykład tak. Możemy mieć 3 karabinki? No spoko, no okej, mi się to podoba. Tak bym wolał, jak mogę używać pepechy, bo jednak pepesza jest bardzo mocna. Jest to rozpylacz bądź co bądź, no ale skuteczny. Teraz pytań tylko za 100 punktów. Gdzie będą Niemcy, Rosjanie? O, dobra. Oni są chyba tam z tamtej strony. No, dobra, nie wiem, nieważne gdzie był. <clears throat> Najważniejsze nas zabił. Ale okej, będziemy znowu KM-istą, o Boże. Nie, nie lubię KM-isty, naprawdę. KM-ista w tej grze jest naprawdę specyficzny bardzo. Mi się wydaje, że z tego okna dostaliśmy wtedy. Niestety. No, dostał już ktoś tam. Zdjął tego gościa, który właśnie do nas strzelił. Tu można przejść dołem. Ale sądzę, że nie będziemy się na to tam zbytnio pakować.
Jak czysto? Dobra, może przejdźmy tam górą. Drużyna została uzupełniona. Au! Myślałem, że to był nasz i niestety się zagapiłem trochę. Niezbyt dobrze. Ale spoko, mamy KM-istę, który ma rozstawioną karabin. Mieliśmy KM-istę, który miał rozstawiony karabin. Dobra, weźmy sobie to. I weźmy sobie Mozinga. Dobra, czyli tam to chyba to był jakiś bóg, że mieliśmy nagle tyle broni do wyboru w arsenale własnym. Dobra, tak więc wchodzimy do pomieszczenia. Tam jest piwnica. O. No. Chłopaki. Au. A się obejrzałem do tyłu, żeby zobaczyć, czy jak tam nasi. <clears throat> No i niestety w tym momencie dostaliśmy kolbą w dziób. Także no, jak widzicie... No, ja bym chciał wziąć tego Mozinga. A. Bardzo fajnie, że swój, tylko kurde, tak nam podszedł, żebyśmy go się zastrzelili. A nic by nam to praktycznie tutaj nie pomogło. Okej. Jednego mniej. O, fajnie, fajnie, fajnie. Mamy teraz co? Mozinga i taką wielką króweczkę. Dobra, spoko. Możemy takiego wielkiego krówska używać. O, dobra. W sumie to krówsko nie jest takie złe. Tylko przydałoby się coś celniejszego jednak. Mimo wszystko. Ale dobra, darowanemu koniowi się w zęby nie patrzy, jak to mówią. Tak więc przeładujmy sobie. I cofnijmy się do tego budynku, który mamy teraz zdobyć. Jest on 50 metrów od nas. Czy to jest, nie, to jest ten plac chyba. O, tak, to jest teraz ten plac. I... No. Oj, będzie problem z tym gościem, tutaj coś mi mówi. No, będzie z nim problem. 5 naboi. No. Dostał czerep. Zerwał ładnie. No. O. O, ale że się krapnie wpakował. Mam nadzieję, że zabraliśmy tego jednego chociaż ze sobą. <coughs> Sorry, ludziska. <clears throat> Mam nadzieję, że chociaż ten jeden z nami poszedł. Będziemy jako KM-ista. Zostało nam 6 ludzi. Uuu, niezbyt to dobrze wygląda póki co. Dobra, jak oni atakują tamtędy, to my postaramy się może... A nie da się budynkiem przejść. No to nie jesteśmy zbyt dobrze urządzeni. Ale okej, nasza drużyna została uzupełniona.
Nasza drużyna została uzupełniona. Tak więc... Dobra, nawalamy do nich. Au, coś tu się stało, coś tu się stało niedobrego. A, dobra, już wiadomo, co się stało. Okej, oni mają obsadzoną po prostu całą drugą flankę. No.
Róbcie swoje.
Chłopaki, do roboty, no. Do roboty. Trzeba zajść to od boku, bo inaczej to po prostu nas tutaj wytną jak kaczki.
Kraju jak bohaterowie. W cholernych skrzyniach.
Tak, dokładnie, jak bohaterowie w skrzyniach. My się tu rozstawmy. O, ładny. Ładnie oskrzydlenie, już chciałem się cieszyć. Dostaliśmy z karabinu snajperskiego w głowę. Ten gościu pewnie zaraz padnie. Na szczęście nie, na szczęście przeżył, dobra. Ale spokojnie, no przebiliśmy się tutaj. Jest dobrze. No, nie kucaj, tylko... No. Masz kucnąć. Może się użyjmy opatrunku. Okej, ale drużyna została uzupełniona. Tak więc można było trochę tutaj ich postarać się przyciąć chociaż. Znowu jako KM-ista się pojawiliśmy. Co mi się bardzo nie podoba. No ale co zrobić? Nie lubię KM-isty jako tako w tej grze. Ale co zrobić? Przygwoźdźmy ich tam, ile się da. No. Przeładuj. Jest przeładowane? Adin. Miorin. Dobra. No, wiedziałem, że coś jest nie halo, no. Czemu ty tego nie zrobiłeś szybciej? Bo przytrzymać, żeby przeładować, czy co? Dobra, chyba tutaj sobie ogarnęliśmy ich trochę. Mam nadzieję, że już tutaj większej ilości ruskich nie zostało. O Boże święty! Co to jest? Dobra, mniejsza. Jak się da, to bym zrobił sobie screena. Dało się, <laughs> dobra. What the fuck po prostu. No ta gra nam serwuje tutaj różne ciekawe rzeczy. O, wow. Trochę nas tutaj rozcięło.
Ale ta gra ma ciekawe błędy. Bardzo ciekawe. I dodatkowo można sobie zawsze... No, płotek. Tak, nieprzebiegalne płotki, niestety. I można sobie przy tym dodatkowo, bardzo fajnie. No. No. I teraz przed tym się chyba nie wyleczymy już, niestety. Chyba się wykrwawimy. No, wykrwawiliśmy się. A czy dostaliśmy postrzał, jeden pies, ale... Kurczę, zostało nam 7 ludzi, czyli znowu trzeba zacząć grać bardziej ostrożnie. Może się oprzyjmy tutaj. Tutaj nic nie ma, ale trzeba tam tego gościa z tym KM-em wykurzyć. Bo ewidentnie robił za dużo problemów nam. Trzeba się przedostać do tego budynku. I po prostu Ała, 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 niedobrze, bardzo niedobrze. Ha, pokażcie z tego miejsca. Dobra. Mamy 5 ludzi. Wygląda źle sytuacja. Naprawdę wygląda źle. Nam to się... A. Dobra, dostał. Dostał tyle, ile powinien. Tak więc, okej. Przeładujmy pepesze. Nie, wymieńmy wpierw jeszcze... Okej, dobra. Uff, udało się. Także dzięki wam za uwagę i mam nadzieję, że odcinek się też podobał. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!